Okej, teraz jestem na wysokości jakieś 4100 metrów. Jest niesamowicie strome podejście. Tam na samą górę trzeba wyjść. I tam, mam nadzieję, będzie już szczyt na 4200. Po prawej stronie, tam w oddali, jest jakiś mega koc, 5,5 tysiąca chyba. A tutaj ładnie widać taką morenę. A tu jest taka morena. I tam jeszcze inne górki. I wychodzimy, bo tam w dole są moi współtowarzysze z mega głębokiej doliny. Jak widać, no takie nachylenie całkiem spore, grząskie po żwirze. A przyszliśmy stamtąd taką dużym podejściem, potem przyszliśmy tutaj. Jest taka dolina głęboka i potem zaczęliśmy jakoś iść tutaj. Tam widać jeziorko. Tutaj już się zaczyna grań. Jeszcze mam tyle do podejścia. Mam nadzieję, że ta już jest grań końcowa i po lewej stronie będzie już szczyt. To na razie kolejny reportaż będzie z samego szczytu.